Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w pierwszym odcinku z takiej nowej gierki na kanale. Ta gra nazywa się Who's Your Daddy, jest ze mną Janina.
Hej, witam widzowie, z tej strony Janinka Boża, jest ze mną Jaruś.
No i dzisiaj <laughs> właśnie nagrywamy odcinek na dwie perspektywy. A dlaczego? Ponieważ słuchajcie, u mnie zobaczycie w ogóle co innego i u pani Janiny, także zachęcam, jeżeli oglądacie odcinek u mnie, to też zobaczcie później u pani Janiny, bo będzie to, myślę, że będzie to naprawdę zabawne, nie?
Właśnie, właśnie o to chodzi. Bo...
Tak samo jeżeli oglądacie u pani Janiny, to możecie u mnie zobaczyć.
O, możecie, ale dopiero po odcinku u mnie.
I ogólnie pokrótce wam wytłumaczę może.
Ej, i to jest, widzowie, to jest taka gra, tylko ja powiem, bo to jest taka gra, w której trzeba... Kto jest twoim starym?
No właśnie.
Kto jest twoim starym?
<laughs> Tak się nazywa. Kto jest twoim starym?
Ja...
Tak się ta gra nazywa.
Ja dzisiaj, ja dzisiaj będę pierdzielcem starym brukwą.
Tak, a ja będę dzieciakiem. Ogólnie w tej grze chodzi o to, że ja jako dzieciak muszę odpierdzielać, próbować, nie wiem, się zabić, czy coś, nie wiem, wpierdzielać jakieś baterie, <laughs> czy kurde, no różne rzeczy, a pani Janina no musi mnie obrodzi, obronić, będąc moim starym.
No, ja, ja ogólnie zbytnio, ja, ja zbytnio nigdy nie byłam niczyją starą, to ja nie wiem, jak się broni dzieci, żeby piły domestosy i tak dalej.
No, dlatego myślę, że możemy już zaczynać, co?
Ja, ja myślę, że może być ciekawie, bo ja nigdy żadnego bacha nie broniłam od domestosu.
No właśnie, dlatego też na samym wstępie zostawcie łapkę w górę, widzowie. Naprawdę, każdy kto to ogląda, zostawcie teraz łapkę w górę, bo żeby po prostu ten odcinek poszedł, bo to jest też inna gierka niż farming, wiecie, żeby ten odcinek poszedł, więc zostawcie łapkę w górę.
Tak! To jest na rozluźnienie.
Dzięki temu, że zostawicie łapkę w górę, na pewno będziecie mieli lepsze wakacje i najlepsze, jakie dotychczas mieliście.
He, Jarek, Jarek, może ja to agresywniej powiem.
Nie wierzycie? To zostawcie. No.
Proszę o agresywne zostawienie łapki w górę.
No, dobra, zaczynamy, zaczynamy, start.
Dobra, ruszaj tą machinę, trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa i suba też zostawcie. Dobra, ja oczywiście jestem dzieciakiem, pani Nina jest.
Tak. Dla mnie, dla mnie soba. O, who's your stary?
O.
Ty, co tam łomocie? Jarek, ty żyjesz jeszcze?
Żyję.
Jarek, bękarcie!
Jeszcze, jeszcze żyję.
O, skurczybyk! Eee, bejsbola jakimś odkurzaczem wsysłam. O, ty odkurzacz mi wypadł.
Yy, dobra, dobra. To nic, to nic, pani, pani Nina się tym nie przejmuje.
Ale jaja! Ty, Jarek, ja mam wsysacza?
No?
Wsy, wsysaczem wsysam rzeczy.
Co pani Janina tam robi?
Wszystko wsysam odkurzaczem, palące świece odkurzaczem wsysłam. O, i się rozładował.
Nie wiem, co ja tu mogę.
Jak naładować? Tu.
Ale jojo.
To czekaj, ta.
Ty, co ty tam tuptasz?
A tak sobie chodzę. O, chyba stary idzie.
Gdzie jest ten
Chyba idzie stary.
Ty, bękart!
Jak rzucić tym gó-, bo ja wziąłem to gówno, jak to wyrzucić?
Przygopko, jak cię tu zdzielić po łbie tym?
Nie! No skurczybyk! Zostawi mnie!
O, w garści cię trzymam. Jak tobą rzucić? O, co ty zrobiłeś? Jak mam wstać?
Nie wiem.
Ale jaja, chodź tu, bachu, wściekły, przebrzydły, wracaj tu. Nie!
<laughs> Nie!
Nie właź tam!
Od ja wezmę!
Nie! Nie! Nie właź, bo cię spuszczę!
Nie no!
Wychodzimy!
Otwier- <laughs> Knockout! Knockout! Dobra, spierdzielam, spierdzielam.
E, widzowie, Bękart mnie znokautował!
No skurczybyk.
O cholera, przepraszam, nadepnęłam cię!
Boże kochany. Nie no.
E, trzymam cię w ga...
Zostawi mnie.
Ała. E.
<laughs> Zostawi mnie pani Janina, ja muszę...
Zostaw piłkę!
Cholera jasna.
Nie! Wsysnę cię odkurzaczem. O, potknęłam się na...
Dobra, je, zostawi. <laughs> Pani Janino, pani, pani Janino, spokojnie, spokojnie.
Potknęłam się na kable.
Nie! Spokojnie, zostawi mnie, dobra?
Mogę, mogę, chodź, muszę cię nakarmić.
A mogę, muszę coś skonsumować.
Muszę cię na...
O kur... Nakarmi mnie szybko, nakarmi mnie, bo zdechnę.
Ej, co? A co ty jesz? Co jedzą bachy?
Nie wiem, muszę, muszę zjeść, bo zdechnę.
E, może paralizatorem?
O kurde. Odurzyłem się czymś, pani Janina mnie czymś odurzyła. Szybko, bo zdech... O kur...
E,
A ja pierdzielę, tak to będzie po mnie zaraz. No i tyle. Pani Janina jest właśnie takim starym. Takim właśnie pani Janina jest starym, że mnie rozpierdziela.
tak się nie karmi dzieci.
Musi mnie pani Janina nakarmić.
No to gdzie jest kuchnia? Gdzie ci matka zostawiła?
Nie wiem, ale myślę, że to już jest mój koniec.
E,
No i pani Janino, ja, ja wygrałem, tak? Bo zdechłem. Pani Janina musi mnie pilnować.
super, stary przegrał.
Stary przegrał, także lecimy jeszcze raz.
Jezu Chryste.
<laughs> Pani Janina jeszcze mnie zabiła, ona musi mnie ratować, a pani Janina mnie zabiła paralizatorem, wy to rozumiecie?
No, a skąd ja mogłam wiedzieć, że dzieci nie jedzą paralizatora?
No bo nie jedzą.
Czekaj.
O, czekaj, ta, bo... O, tu jest jedzenie.
O kurde, zjadłam śmieci.
O. O, będę jadł.
Chodź, ja cię nakarmię. Masz.
Ja jem.
No nie, no to...
Żryj.
Tak jak pani Janina będzie robić.
Chodź, chodź, ja cię nakarmię.
Pierdzielaj, dziadzie!
Współpracuj. O Jezu.
Pierdzielaj, dziadzie!
Współpracuj ze mną. Nie, nie, nie.
A, szybko!
Współpracuj.
Bulldog!
Gdzie ty jesteś?
Ogień!
Nie! Ej, gdzie jest paralizator?
<laughs> Dawaj!
Muszę go... Gdzie jest paralizator? Ej, Bulldog chce mi zabić. Ej, Bacha. Jak z...
Szybko, bulldog!
Muszę sparaliżować Bulldoga.
O, idzie tam, idzie tam. Hej.
Jezu Chryste. O nie.
Patrzcie, patrzcie, pani Janina tam rzuca. Muszę coś wykminić. O, bulldog je wszystko. A!
Czemu Bulldog lata?
Pierdzielam.
Nie no.
Dobra, bulldog, bulldog, dawaj, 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 dawaj. Szybko, bulldog. Spierdzielamy, spierdzielamy.
Gdzie on jest? Tu poszedł.
Szybko, jak to się... Jak to się... Kurde. A! O kur... Bulldog zdech.
Sparaliżowałam go. Chodź.
O. No ale... Czemu mnie pani Janina bije?
Nie, ja cię karmię. Chodź.
O, skur... I bam! Dobra, teraz tak.
No ogarnij się.
Dobra.
O nie. Na pewno nie.
No co jest grane? Czemu to nie chce <laughs> jechać? Kur...
Chodź. Nie, ty jesteś niedobry, Jarek.
Ja będę jadł. Będę jadł. O. No i...
Żryj.
Dobra, ja muszę panią Janinę. Co tu się dzieje? Dobra, spierdzielam. Bulldoga mi pani Janina zabiła.
Chodź tu, jabłuszko musisz zjeść, Jaruś. Jezu Chryste, żryj.
Kurde. Nie będę jadł jabłka.
Chodź. Matko Boska, no co za niesforny dzieciak.
O. O.
Ty, a może ja sama zjem.
Zje pani Janina, zje. Dobra.
O, od razu lepiej. Bo wcześniej chyba jakieś przeterminowane zjadłam. O! Do noszenia dzieci. To jest to.
Nie, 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 nie. O ku... O skurwesyn.
Po! Trzymadło do bacha. Ale ja...
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Dobra, pani Janina może mnie zostawić?
Odgryzłeś trzymadło?
Odgryzłem. Idę stąd.
Jesteś nienormalny.
Nie mam picia, nie mam picia, nic nie mam do picia. Eee! No gdzie gaśnico?
To... No chodź tu, nie kombinuj. Robaku.
Dobra.
Co ty jesz?
Kurde. Dobra, ja tu muszę, o.
O! Nie, na pewno nie pójdziesz na podwórze. Chodź tu.
A!
Jak cię wyciągnąć? No nie, nie utop się.
Ja się nie topię, ja pływam.
Bękarcie niesforny.
Dobra, ogień.
Chodź, ja cię muszę nakarmić.
Zobaczy pani Janina.
Jezu, w życiu nie się nie lubię opiekować dziećmi. Wychodzimy.
Kurde. Już prawie podtopiony jest.
Jezu.
O! Ale pani Janina. Co jest? Co jest?
Uspokój się w końcu.
Kurde, już mdleję.
No bo muszę cię nakarmić.
Powoli.
Chodź, szybko, proszę zjedz.
Dobra, no to zjem.
Proszę.
No to jak pani Janina tak będą, będzie mi dorzucać, to ja zjem.
Jak?
O!
Jak mam cię wypuścić? Zjedz te jabłko!
Ja sam się zjem.
Szybko zjedz!
Zjadłem.
I proszę być spokojnym, bo cię gaśnicą zasprejuję.
Dobra, już, już nie zdechnę.
Będzie dobrze.
Dobra.
Nie, nie! Dawaj to zapalniczkę. Przygupie. Nie, jakbym... Oddaj to. Jakbym miała takiego bacha, widzowie.
Kurde!
Stary wygrał!
Przegrałem!
Stary wygrał!
Przegrałem, widzowie, muszę się da- szybko zabić.
Ale jaja.
Dobra, lecimy dalej.
Ale jaja. Jak berety.
Ja jakby rety. Dobra. Raz, dwa
Ja pierdykam.
i trzy. Ho, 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 ho. Cóż by tu teraz zrobić?
O, ja od razu wiem, co zrobię. Muszę wziąć narzędzie na bacha. To jest do łapania bachy za łeb.
<laughs>
Ty.
Poczekajcie. Pójdę sobie tu.
Co tak chłopie, cholera bita.
Idę tu.
Ty, kościarkę popierdzieliło.
O. O, a ja sobie skaczę.
Gdzie?
Na trampolinie. <laughs> Zobaczcie, kurde.
Niesforny bękart.
I ciak. Pani Nina przyjdzie.
Cholera! Zostaw baseballa!
O kurde.
Gówniarzu! Już, już do chałupy! Już cię tu nie widzę!
Szybko, szybko! O.
Idziemy.
Kur. Kur.
Spierdzielaj, dziadzie.
Eee, czemu mnie przewracasz?
Bo walę z piąchy. O, zemdlałem. Muszę coś skonsumować.
Chodź, idziemy jeść.
O, o, o kurde. Dobra, trzeba coś skonsumować. O.
Idziemy do kuchni.
No. Sobie sam dam radę.
Ja ci pomogę.
Uuu.
E, na schłonie siadaj.
Dobra, gdzie tu jest jedzenie? Tu jest.
To, żryj.
No dobra, tobie puści.
Czekaj, upiekę cię.
Dobra. Na dole jeszcze jest.
E, nie, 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 ja ci nad świeczką smażę.
A proszę bardzo, no to tak.
Oj, czemu to odgryzłeś? Widzowie, on pożarł metal.
Idę stąd.
Przewróciłam się przez ciebie. Gdzie ty jesteś? Bękarcie niesforny! Wysiadaj z tej zabawki!
A!
Wysiadaj! O, na pewno nie. Już, poszedł!
O kur...
Kurwa mać!
Spokojnie.
No,
Spokojnie.
ale ty jesteś brzydki, Matko Boska.
Pani Janino.
Nie!
<laughs>
Złaź! Złaź! Ała! Złaź!
Dobra, jedzie, jedzie.
Złaź, bękarcie! Złaź!
Spokojnie, spokojnie. Co by tu kurde odpierdzielić?
Nie mogę go złapać, widzowie!
O skurwysyn! Pani Janino, czy pani Janina jest pierdzielnięta?
Co się stało?
Twoje dzieciątko Boże tak rzucać?
Ja cię przytulam. No co ty robisz?
Dobra, spierdzielaj dziadzie. Czemu ja nie mam kondycji? Co mam na zero procent? Co to jest na zero procent? Sam już nie wiem. Pani Janino. Co to jest?
Aha.
O. Co to jest na zero procent? Co tu trzeba zjeść?
Ale czemu ty mnie przewracasz?
Pani Janino.
Co?
Może coś trzeba skonsumować? Ja właśnie nie wiem, o co w tym chodzi.
Chodź tu, jabłuszko zjedz. Chodź. Co ty tam odpalu? Ja pier...
<laughs> O kur... No nie no.
Bękarcie! Już po jabłko poszedł, bo tobą rzucę.
Gdzie jest jabłko?
Za szopo, poszedł jabłko żreć.
<laughs> Pójdę, tylko że kurde ciężko mi samemu chodzić. Ja pierdzielę, no muszę się zabić.
Ja cię zaniosę. O!
Dobra, szybko.
Już po jabłko, po jabłko poszedł.
Jak ja mam się zabić?
Bękarcie... Nie. Żryj, cholera, żryj.
Dobra, no zjem.
Już.
Już biorę.
Żryj to jabłko. Żryj pomarańczkę.
Zjadłem już.
Pomarańczkę jeszcze.
Kur...
Pomarańczkę, bo będziesz miał karę. Żryj.
Nie no, nie no.
Żryj pomarańcze.
Nie dam rady znowu.
Żryj. Bo tobą rzucę.
Jak ja mam zdechnąć?
Żryj pomarańcze. I jeszcze jabłuszko.
Jeszcze jabłko. Haha, w łeb!
Kurwa, duszę się.
W łeb! W łeb zapierdzieliłem. No nie, no.
Ale to mnie znokautowało.
Znowu przegrałem. Jeszcze raz.
Ale...
Już teraz to nie dam rady. Znaczy, nie ma opcji, żebym nie tego.
He, Jarek. Jarek.
Tak?
Ale ja jestem dobrą starą. Co?
Nie, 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 moim zdaniem.
Ale ze mnie jest dobra stara.
Bo tu coś jest nie halo, to jest na zero procent.
Ale ze mnie jest dobra stara. Ty, ja też bym chciała takim go-kartem pojeździć. Ale jaja. Jarek, chodź na podwórze jeszcze po go-kartem.
Gdzie?
Czekaj, bo odkurzacz zgubiłam. Gdzie mój odkurzacz? O, na dachu. Chodź na podwórze jeszcze go-kartem.
Patrzcie. Wow!
Gdzie ty jesteś?
Ogień!
Co się dzieje?
Palę się!
Co?
Ogień!
Ej, gości, gdzie ty jesteś?
Lecimy! Uuu!
Gaśnica, widzowie! Ej, mamy gaśnicę! Bękarcie cholerny! Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie tu.
Na pewno tu jesteś, tu się paliło. Schowałeś się pod samochód?
Nie.
A czemu rozlałeś tu paliwo?
Bo chciałem.
Lepiej się przyznaj, bo mam gwoździarkę. Nie zawaham się jej użyć.
Dla żartów to rozlałem.
Przyznaj się, mały skurczybyku. O nie, nie chciałem się przyznać.
<laughs> Przyznaję się, przyznaję!
Zabiję cię z gwoździ.
Już!
Jem wszystko, co popadnie, jem wszystko, co popadnie.
Ej, nie, bo zdechniesz! Nie, już, żryj banana, szybko! Żryj banana! Jarek, zeżryj banany!
Spierdzielaj, spierdzielaj.
Zeżryj banany, proszę cię, będę dla ciebie bożym starym!
Nie zjem.
Jarek, zeżryj banany!
Nie zjem.
No proszę, zeżryj banany, chodź, chodź, zeżryj!
Nie, nie, nie.
No zeżryj banany! Jaruś! Nie, no, chodź, zeżryj banany, zeżryj, proszę, tu są!
Kur... Żeż cholera jasna. Dobra, zjem jednego.
Bo, bo zdechniesz, Jaruś!
Dobra, mogę zjeść, ale to muszę...
Ej, zróbmy tak. Nie! Poczekaj, Jaruś! Poczekaj, ja mam dla ciebie, mam zabawki, mam zabawki!
Jakie? Jakie?
Chodź, chodź! No zostaw śmietnik, proszę!
<laughs>
Chodź, proszę, poczekaj. Poczekaj tu, ale nie rozrabiaj. Proszę, przyniosę ci zabawki, dobra?
Dobra, poczekam. Dobra, dobra.
Tylko nie rozrabiaj.
Poczekam.
Ale poczekaj sobie, co jest.
Obiecuję.
Serio, przyniosę coś fajnego. Mały pierdzie, ja ci dam zabawki. Ci dam zabawki, mały skurczybyku. Paliwo. Jakaś zapalniczka jeszcze, żeby była. Dobra, wezmę świeczuszkę. Skurczybyka spalę za te zachowania. Jaruś!
<laughs>
Jaruś!
Słucham.
Mam zabawki! Gdzie jesteś? Jaruś!
Tutaj, pani Janino.
Wlazłeś do kibla?
Nie, na dworze.
Może do sza...
<laughs> Na basenie.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, przy basenie jestem.
Matka Boska, w basenie go nie spalę. Hmm.
Zapraszam.
Jaruś! Już idę!
O, witam.
No, słuchaj, poczekaj, mam nie... Nie! Jarek! Ja pierdolę! Utopisz się! Chodź! Jaruś! Musimy wychodzić!
Zostaw mnie!
Musimy wyjść stąd, Jarek! Matko Boska!
Muszę się utopić, muszę się utopić.
Jak go wysysnąć? Muszę go wysysnąć! O, się przewróciłam.
Trzy, dwa, jeden.
Jarek, chodź!
Jest!
Chodź, Jaruś! Uratuję cię!
Nie, tylko nie to!
Gdzie ta wsy-, co to za wsysarka?
Chodź, Jarek.
O, już fioletowy się robię.
Aha.
Nice! Wygrałem!
Wynoszę trupa z basenu.
Wygrałem! To co, pani Nino, jeszcze gierkę, co?
Ej, Jarek, mam cię dosyć.
Jeszcze gierkę ostatnio?
Mam cię dosyć.
Czy już? I zostawiamy to na następny odcinek.
Na następny odcinek mam w dupie już być twoją starą.
Myślę, że to jest dobry pomysł. Widzowie, wygrałem cztery razy, tak?
Widzowie, nie mam to w dupie.
Czy jakoś to cztery?
Więcej tym bękartem się nie opiekuję. Ej, nie namu- nie namówicie mnie na to za chusteczkę.
Dobrze było.
Więcej tego bękarta pod opiekę nie bierę.
Także co, widzowie, no zobaczcie, jak to wyglądało z pani perspektywy. Link oczywiście macie w opisie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć z perspektywy Jarusia, u mnie link też jest w opisie.
Właśnie, także ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podobało i co ogólnie w tej gierce jeszcze można robić, jeżeli znacie tę gierkę. Także dziękuję wam za oglądanie i do następnego.
Eee, chciałam tylko dodać, że więcej z tym gówniarzem nie zostaję.
No proszę.
Na pewno się nim opiekowała nie będę. Do widzenia, widzowie, miłego.
No, także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Na razie.
Pa, pa.